Cześć, witajcie. Dziś działamy sobie z przewodami klimatyzacji w Renault Megane trójce w wersji coupé. Standardowy temat to już jest któraś Meganka, z którą robimy, gdzie na tych mocowaniach gniją przewody po prostu i się rozszczelnia to wszystko. Także tu te wszystkie, patrzcie, jak pięknie to pęka i tu, i tu. I tak to właśnie wygląda. Że to wszystko pęka i ucieka tamtędy. Ten też strzelił na którymś z tych łączy, już teraz nie pamiętam. O, na tym. Proszę bardzo, on tu jest ładnie rozszczelniony cały. Nie wiem, czy widzicie. Mi to wyostrzy ten telefon. Generalnie, dobra, no nie wyostrzy. Generalnie jest to wymienione na nowe. Lecimy z przewodami z oryginału zamówionymi. Jeden przewód pojechał do zakucia, taki dość duży, ale akurat on jest spoko z wymianą, także tutaj patrzy się, żeby te przewody wymienić, trzeba cały front rozwalić, ściągnąć kołyskę, bo inaczej nie jesteście w stanie wyciągnąć tego przewodu, który tędy idzie tutaj, żeby go nie zniszczyć. Znaczy nawet wyciągnąć to wyciągniecie, tylko go nie poskładacie. Także tak. Taki bandzaj. Tam jeszcze jest belka zgnita strasznie. No ale szukaliśmy jej tak na szybko, nie ma nic dostępnego, więc klient sobie będzie musiał sam załatwić i poszukać, więc tak, tutaj leży wszędzie przód cały z auta. Nieszczęsne przewody Renault Megane trójeczka.